Cześć, ja jestem Mervo i witam w kolejnym trzecim odcinku z serii Lot po Globala. Wiecie, tryb skrzydłowy na skrzydłach Lot po Globala, to stąd ta nazwa dla tych, co może nie do końca jakoś się zorientowali. Mapka Rialto, mapka, którą znam bardzo mało, ale obiecałem sobie, że przynajmniej na początku zagram chociaż raz na każdej mapie. W tym trybie, w sensie w skrzydłowym. Chcę mu trochę pomóc. No, ale chyba nawet nie musiałem. Jest na respie ostatni. Dobra, biłem w ciało, żeby na pewności go trafić. Nie jakieś headshoty, jak widziałem, że jest lekko bity. Pierwsza runda nasza. Jest dobrze. No widzę, że szybko to idzie. Patrzcie, mój ziomuś z bizona wycina dwóch i to Rus, Rusek, a tak sobie dobrze radzi. No ładnie spadłem z drabiny. Dobra. Mam w końcu jakieś M V P. Lecimy z tym. Chyba będzie łatwy mecz. Mam, taki, mam taką nadzieję przynajmniej. Nice. Czemu ich tam wycina na respie już od razu? Nie mają szans. cztery jeden dla nas, dobrze.
Good.
Good job, man. One on the roof. Good job. Patrzcie, jak ich wycinamy, no. Nie mają szans. Pchi. Żeby takiego Ruska mieć w drużynie, tego jeszcze nie było. Który by tak wycinał dobrze. No nie widzę tutaj w ogóle. Ziomeczka. Co, jeszcze może być w tym pokoju. Did you see the bomb? Co, on tu gdzieś czeka?
No patrzcie, obesz- obeszliśmy wszystko. A jego nie ma, nie? Ojej! Zapomniałem, jak się strzela z M cztery jeden S. Proszę, nie widzieliście tego, co? Nie widzieliście. <laughs> Nikt tego nie widział. Nikt. Ups. Usłyszałem go tu, nie? Także... A z drugi ma autosnajpę chyba. siedem jeden dla nas, nie? Jedna runda tylko przegrana. A tak to z Ruskiem wycinamy przeciwników. Lecimy z drugą połówką. U, ktoś tam popełnił samobójstwo po C T. No trudno, nie? Au.
Извини.
Why did you hit me?
Sorry.
Dobra, no zostałem sam. Trzeba by to jakoś mądrze rozegrać, nie? Żeby nie zginąć bez sensu. Chyba mnie zobaczył. Trzeba zagrać tak, żeby go walnąć w plecy, kiedy się nie będzie tego spodziewał. Chyba się obeszliśmy, ja jego, on mnie. No nie, gdzie... dziewięćdziesiąt siedem w osiem, co? <laughs> Gorzej być nie mogło. Pytanie, gdzie jest kolejny? Tak czułem, że to może siedzieć, nie? Tak czułem, że to jest taki pokoik, mój już obszedł z góry naokoło i mówię, gdzie może być ten ostatni, nie? Patrzcie, mój nowy skin D S G pięć pięć trzy. I od razu się przydał. Skiny wygrywają. W ogóle nie użyłem, wiecie, w ogóle nie użyłem, on wyszedł z pokoju, nie? W ogóle nie użyłem granatów prawie w tym meczu, ale nie wiem na tej mapie, szczerze mówiąc, jak to. To wygląda jak aimbot. G G. Nie wiem, nie miałem, nie miałem okazji w ogóle śledzić mojego jak gra, ale ten ostatni frag był dziwny. Podejrzany, nie? Jak wygląda jego profil Steam? No nic tu nie ma, nie?
Nie wiem. Jakie rangi? D M G, M G E. Dobra. Lecimy z kolejnym meczem. Moi drodzy, jest to mój pierwszy i ostatni mecz na Vertigo w trybie skrzydłowym. Obiecałem sobie, że, że będzie każda mapa, więc będzie każda mapa, ale później już Vertigo wyłączę, bo naprawdę nie trawię grania tej mapy. Ja jeszcze w tym trybie skrzydłowym obejrzałem, jak ta mapa wcześniej sobie wygląda, w jakich korytarzach można się poruszać. Także nie powinno być tragedii, ale, ale coś mi w niej nie leży po prostu, tak zupełnie szczerze mówiąc. Dobra, idziemy na... O. To jest tak ryzykowna...
Good job.
Thank you. To jest tak ryzykowna walka jeden na jeden, nie? Czy mi wejdzie head, czy nie. Ale już mi szkoda było czasu się gdzieś tam z nim ganiać potem naokoło po całej mapie. Tak czułem, że tu może siedzieć. O, i jeszcze drugi. Heh. Ciekawy początek meczu dla mnie. Cztery fragi, zaraz się zaczną denerwować, że może cheatuję, czy coś w tym stylu. Dobra, nie dwa razy szedłem górą. Teraz może dołem pójdziemy. Jakiś fleszyk profesjonalny bardzo. Mój mnie troszeczkę blokuje. Pytanie właśnie, czy tu ktoś będzie, nie? Jest jeszcze jeden. Uff, dwanaście H P! Jak ja to przeżyłem? Jakiś fart zupełny. Uuu, nie mam bomby.
Very low.
Where is bomb?
Mid.
Okej. Wyczuli sytuację, cholera. Ciekawe, gdzie jest drugi? Nie wiem, gdzie jest drugi. Ale plantujemy na samym środku. Idziemy się schować tu. Siedem pocisków. Ale nie będę przeładowywał. Powinno mi wystarczyć. Tylko chyba będę widział, co? Jak wbiegnie mi. A, widział mnie! Da się skanować te ściany? I tu będzie za chwilę, patrzcie. I go zabijamy. Pyk. Nie ma go. Gdzie on pobiegł? O, rampą zbiegł chyba na dół. Dobra, zostałem sam znowu.
Rzucamy tu smoła i on będzie myślał, że ja powoli do C T, do, do C T. I że będę mu tam się skradał od tyłu. A my sobie w tym czasie zejdziemy po drabinie i pójdziemy rampą. Taki jest mój plan, moi drodzy. Idę na nożu, mam nadzieję, że go tu nie ma. Chociaż dobra, wyjmę, wyjmę pistolet, nie? Także mam nadzieję, że on tam się będzie czaił gdzieś na mnie po C T. A my go zabijemy w plecki, gdy on się tego nie będzie spodziewał. Czy mi to wyjdzie? O, nie ma czasu! Był tam. Zgadłem! Zgadłem, że tam był! Spalił się!
<laughs> Good job.
<laughs> How it happened? Ojejku, wszedł mojego <laughs> mołotowa i się cały spalił, serio. Ale zgadłem, że tak się domyśliłem, że może tam gdzieś siedzieć, nie? Oj! Myślałem, że zginę. trzydzieści siedem H P tylko, nie? Can flash you?
Okay.
No, słaby ten smoke. Taki dziurawy, pięknie. Mamy drugiego. No ledwo. Dobrze, że się schowałem i mój też przyjął pociski, widzicie? Bo mnie by rozwalił samego. Dziwnie, przychodzi sobie na shotgunie, tak po cichu.
Nice.
Patrzy w górę. Co to mi za rangi dobrało, że nawet ani razu nie zginąłem w tym meczu. Dziwne to jest. Skąd mi to mogą wyjść zaraz? Stamtąd. Run, tu, tu.
Okay, okay, okay.
Chowam się.
Side.
Uciekam tak długo, bo wiem, że on będzie teraz grał na czas, nie będzie szukał tam. Aj, był hałas. Myślałem, że nie będzie może.
Ani razu go nie trafiłem, nie? Szkoda. No ale dobra, mają jakąś rundę chociaż. Należy im się też. Byłoby niesprawiedliwe trochę, jakby do zera przegrali. Mervo, co ty gadasz, nie? Przeciwnikom chcesz pomagać. Bierzemy nowe, jazda. Nice. Patrzcie, zrobił dwa fragi z shotguna i... Yellow. G G. No to szybko poszło to Vertigo. Myślałem, że będzie dużo gorzej, nie? Ale tak czy inaczej nie chcę więcej grać na tym mapie. Nie wiem, może mi się odmieni pod koniec skrzydłowego, ale wątpię. <laughs> osiem wygranych, jeszcze dwie i otrzymamy jakąś naszą pierwszą rangę, a potem lecimy po globala oczywiście. Mam nadzieję, że się uda. Jakie to były rangi w tym meczu? Sam unrankedy, nawet się nie dowiem. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!